Na tej samej zasadzie zbudowany jest instrument kalimba. Wprawiając w drgania blaszki o różnej długości, otrzymujemy różne dźwięki. Mieści się w granicach od około 16 Hz do 20 tysięcy Hz, czyli 20 kHz. Dźwięki takie nazywamy dźwiękami słyszalnymi. Wysokość i głośność dźwięku. Na tej lekcji dowiemy się, jakie wielkości fizyczne opisują wysokość i głośność dźwięku. O tym, co to jest dźwięk i jak się rozchodzi w różnych ośrodkach, mówiliśmy na poprzedniej lekcji. Na tych zajęciach porozmawiamy o tym, dlaczego jeden dźwięk jest głośniejszy od drugiego i co to oznacza, że dźwięk jest wysoki czy niski. Ale jak zwykle zacznijmy od eksperymentu. Plastikową linijkę jedną ręką mocno docisnąłem do stołu, tak aby część jej wystawała poza jego krawędź. Drugą ręką wprawiałem w drgania koniec linijki wystawiającej poza krawędź stołu. Zmieniałem długość linijki wystającej poza krawędź stołu i ponownie wprawiałem ją w drgania. Co zauważyliście? Możemy zauważyć, że wychylając linijkę raz mocniej, raz słabiej, zmienia się prędkość, z jakim drga wolny koniec oraz dźwięk, jaki słyszymy, prawda? I jak zwykle, zanim przejdziemy do kolejnego eksperymentu, będę Ci bardzo wdzięczny za Twoją łapkę w górę, udostępnienie tego filmu, a przede wszystkim za subskrypcję tego kanału. Wracajmy do eksperymentów. Na tej samej zasadzie zbudowany jest instrument kalimba. Wprawiając w drgania blaszki o różnej długości, otrzymujemy różne dźwięki. Zauważmy, że dłuższe blaszki dają nam niższe dźwięki oraz drgają z mniejszą częstotliwością niż te krótsze, które wprawiając w drgania otrzymujemy wyższe dźwięki oraz drgają o wiele szybciej, czyli z większą częstotliwością. Zgadza się? Teraz weźmiemy nieco inny instrument strunowy, ukulele. Szarpnę jedną strunę raz słabo, a raz mocniej i posłuchajmy, co się stanie.
Pierwsze.
I od razu możemy wyciągnąć wniosek, że jak szarpnąłem struną słabiej, czyli wychyliłem ją o małą amplitudę, słyszeliśmy cichy dźwięk. A jak mocniej, to ten sam dźwięk, ale głośniejszy. I podsumujmy sobie nasze eksperymenty. Wysokość dźwięku będzie zależna od częstotliwości, tak? Czyli niski dźwięk będzie miał małą częstotliwość, a wysoki dźwięk będzie miał dużą częstotliwość. Natomiast głośność dźwięku będzie zależna od amplitudy. Zatem cichy dźwięk będzie miał małą amplitudę, a głośny dźwięk będzie miał dużą amplitudę. Możliwe, że zdarzyło Ci się słyszeć mocny huk, który mógł być tak głośny, że popękały szyby w budynku. Jak myślisz, czy to rzeczywiście kwestia głośności? Jak już dobrze wiecie, w trakcie rozchodzenia się fali dźwiękowej w powietrzu drgają cząsteczki powietrza. A w trakcie drgań zachodzą przemiany energii, prawda? Zatem czym większa jest amplituda drgań cząsteczek powietrza, tym większe jest zagęszczenie powietrza. A co za tym idzie, tak? Więcej energii jest przekazywane w danym ośrodku. Wnioskując, energia fali jest zależna od amplitudy i zależność ta jest proporcjonalna do kwadratu amplitudy. A my wiemy, że głośność dźwięku zależy od amplitudy, więc też od energii fali. Tak więc stwierdzenie, że huk był tak głośny, że popękały szyby, jest jak najbardziej prawidłowe. Wiemy, że źródłem dźwięku jest drgające ciało. Zatem w bębnie pod wpływem uderzeń drga napięta membrana. We flecie natomiast drga słup powietrza od ustnika do otwartego otworu. W organach również drga słup powietrza. W piszczałkach o różnej długości wydają one różne dźwięki. Fortepian to instrument strunowy. Jego struny uderzane są poprzez młoteczki połączone z klawiszami. Zatem fortepian wydaje dźwięki właśnie poprzez drganie strun.
W gitarze podstawowym elementem drgającym jest oczywiście struna, pobudzana do drgań poprzez szarpanie. Drgania struny wprawiają w drgania powietrze w pudle rezonansowym. Dociskając strunę na progu, zmienia się jej długość, a tym samym częstotliwość drgań. Dobrze wiesz z doświadczenia, że im dalej jesteś od źródła dźwięku, tym słabiej go słyszysz. Jest on cichszy, prawda? Oznacza to, że do twojego ucha dociera fala o mniejszej energii. Spadek głośności wraz z oddalaniem się od źródła dźwięku wynika z tego, że energia dźwięku rozchodzi się kuliście, czyli rozkłada się na powierzchnię kuli, która jest tym większa, im dalej od źródła dźwięku, prawda? Tę powierzchnię, która jest zawsze prostopadła do kierunku przemieszczania się fali, nazywamy powierzchnią falową. Jeśli uważnie przyjrzysz się falom na wodzie, również zaobserwujesz, że amplituda fali maleje w miarę oddalania się od źródła, prawda? Dlatego też do opisu fal stosuje się jeszcze inną wielkość fizyczną. I tak jak już wcześniej wspomniałem, jeżeli jesteśmy bliżej źródła dźwięku, to energia przenoszona przez falę dźwiękową rozłożona jest na małą powierzchnię falową, ponieważ tak, powierzchnia ta zależy od odległości. Czym dalej od źródła dźwięku, tym ta powierzchnia będzie większa, ponieważ dźwięk rozchodzi się kuliście. Skoro ilość tej samej energii będzie rozkładana na coraz to większą powierzchnię, zatem energia rozłożona na coraz większą powierzchnię będzie coraz mniejsza, prawda, jednostkowo, zatem bezpośrednio będzie wpływać na jej amplitudę. Czyli czym dalej od źródła dźwięku, tym mniejsza energia, tym mniejsza amplituda, zatem tym cichszy dźwięk. Dlatego też wprowadzono kolejną wielkość fizyczną, nazywaną natężenie fali, oznaczana jako duża litera I i liczona z ilorazu energii fali, tak, poprzez iloczyn powierzchni i czasu. Natężenie fali opisuje, jako energia jest przenoszona przez jednostkową powierzchnię w jednostce czasu. Jednostką energii, tak, natężenia fali jest wat na metr kwadrat. Dźwięk można zilustrować na wykresie. Jeśli podłączysz mikrofon do oscyloskopu lub komputera z odpowiednim oprogramowaniem, mikrofon przetworzy drgania powietrza na napięcie elektryczne, które zmieni się zgodnie ze zmianą głośności i częstotliwości dźwięku. Dzięki temu na ekranie zaobserwujesz wykres dźwięku zwany oscylogramem. Istnieje wiele różnych sposobów przedstawiania tychże wykresów dźwięku, w zależności od kreatywności ich twórców. Pewnie nieraz mogliście się spotkać z podobnymi animacjami dźwięku.
Ja teraz na takim jednym z wirtualnych oscyloskopów pokażę Wam raz jeszcze nasz eksperyment dotyczący wysokości i głośności dźwięku. Tutaj wyraźnie na oscylogramie widać zmianę amplitudy ze względu na głośność mojego dźwięku, tak? Cicho była niska amplituda, głośno większa amplituda. No a tego chyba wyraźnie komentować nie trzeba. Widać od razu, kiedy zmieniam wysokość dźwięku, zmienia się również częstotliwość. Ucho ludzkie może rejestrować dźwięki wtedy i tylko wtedy, gdy częstotliwość fali dźwiękowej mieści się w granicach od około 16 Hz do 20 tysięcy Hz, czyli 20 kHz. Dźwięki takie nazywamy dźwiękami słyszalnymi. Dźwięki z częstotliwością poniżej 16 Hz nazywamy dźwiękami infradźwiękami. Tak? I źródłem infradźwięków są trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów, wyładowania atmosferyczne oraz mogą być również i samoloty, tudzież elektrownie wiatrowe. Dźwięki o częstotliwości większej niż 20 tysięcy Hz nazywamy ultradźwiękami. Znalazły one zastosowanie w radarach, sonarach, ale również i w medycynie do badań ultrasonograficznych, w aparacie USG. Wiele zwierząt słyszy inaczej, mianowicie w innych zakresach częstotliwości niż dźwięki słyszalne dla człowieka. Także na przykład większość nietoperzy do echolokacji używa dźwięków w zakresie od 20 do 80 kHz. Delfiny natomiast wydają dźwięki o częstotliwości od 500 Hz do około 200 kHz. Są one bardzo zróżnicowane i złożone. Podejrzewa się, że tworzą nawet własny język. Słonie natomiast porozumiewają się za pomocą infradźwięków, czyli dźwięków o częstotliwości niższej od 16 Hz, którego nie słyszy ludzkie ucho. A nasi ulubieńcy, nasze piesełki słyszą dźwięki przeciętnie do około 50 kHz.
Wszystkie dźwięki dookoła nas, inicjowane przez środki transportu, ruch uliczny, maszyny i urządzenia nagłaśniające, zmieniają ogromne ilości energii na energię akustyczną. Zbyt głośne, nieprzyjemne i drażniące dźwięki są nazywane hałasem. Hałas, zwłaszcza długotrwały, jest szkodliwy dla zdrowia. Za najbardziej szkodliwe uznaje się słuchanie głośnej muzyki w słuchawkach dousznych, systematyczny hałas w miejscu pracy, np. na produkcjach, oraz zbyt częste przebywanie na głośnych koncertach czy dyskotekach. Dlatego też powinniśmy unikać takich sytuacji, a kiedy tylko to możliwe, używać środków zabezpieczających przed uszkodzeniem jak bardzo cennego naszego zmysłu słuchu. I zanim przejdziemy dalej, będę Ci bardzo wdzięczny za kilka słów Twojego komentarza, co najbardziej podoba Ci się w moich filmach. Zajrzyj również do opisu tego filmu, znajdziesz tam wiele ciekawych informacji. Wracajmy do zajęć. Ludzkie ucho nie odbiera głośności dźwięków wprost proporcjonalnie do ich natężenia. Dlatego wprowadzono wielkość zwaną poziomem natężenia dźwięku, które lepiej odzwierciedla sposób, w jaki słyszy ludzkie ucho. Poziom natężenia dźwięku podaje się w jednostkach zwanych belami. Najczęściej jednak stosuje się mniejszą jednostkę decybele. I tak zaczynając naszą skalę poziomu natężenia dźwięku od 0 dB jako próg słyszalności, kolejno będziemy mieli 10 dB, czyli szelest liści. Jeszcze dalej 40 dB, czyli cicha rozmowa.
Now, do you want a three-quarter swivel or a full circle swivel on that?
Let's try the full.
Okay.
All right. Now see if it'll.
Kolejno 60 dB to będzie już rozmowa w biurze, tudzież na ulicy, tudzież w restauracji. Kolejno 90 dB to będzie głośny ruch uliczny lub przejazd głośnych aut ciężarowych. Dodam tutaj, że hałas powyżej już 70 dB bywa już szkodliwy i wpływa na nasze zdrowie. Kolejno będziemy mieli, nie w górę, tylko w dół, <laughs> 120 dB. Jest to dźwięk samolotu odrzutowego. 130 dB to próg bólu, a 160 dB to startująca rakieta.
Skutkiem działania na organizm dźwięków o poziomie natężenia 150-160 dB może być pęknięcie błony bębenkowej w uchu, uszkodzenie lub utrata słuchu. I podsumowując, wrażenie wysokości dźwięku zależy od częstotliwości drgań. Im większa jest częstotliwość, tym wyższy jest dźwięk. Wrażenie głośności dźwięku zależy od amplitudy. Im większa jest amplituda, tym dźwięk wydaje się głośniejszy. Natężenie fali opisuje, jaka energia jest przenoszona przez jednostkową powierzchnię w jednostce czasu. Człowiek słyszy dźwięki o częstotliwości od około 16 Hz do 20 kHz. Dźwięki poniżej częstotliwości 16 Hz nazywane infradźwiękami, a dźwięki powyżej 20 kHz ultradźwiękami. To wszystko na tej lekcji. Nie zapomnij o łapce w górę i Twoim komentarzu. Do zobaczenia na następnej lekcji fizyki.